<clears throat> Witam wszystkich na porannej aktualizacji rynku tradycyjnych, rynku Forex. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Zaczniemy sobie od omówienia kalendarza inwestycyjnego na dzisiaj. Po południu mamy dość ważne odczyty o 14:30, 16:00 zdeklarowani wstępnie bezrobotni, wskaźnik przemysłowy według Fed. Także tutaj ta możliwa większa zmienność na rynkach i krypto, i tradycyjnych, także tutaj trzeba uważać. Przechodzimy do indeksu dolara, widzimy, że tutaj dochodzimy do zasięgu tej korekty. Walczymy obecnie na poziomie oporu, który nam się wytworzył 101 928, możliwe podbicie do tej strefy i myślę, że tutaj kontynuacja będzie tego zejścia niżej, przetestowania jeszcze raz tych poziomów tutaj. Także jest taka możliwość, chyba że wybijemy no tutaj zasięg korekty i ten tu czerwony boks. No to wówczas dolar ma szansę się bardziej umocnić. Na pewno na to, co tu się zadzieje, będzie miało duży wpływ to, co będzie na rynkach tradycyjnych się, przepraszam, to, co na rynku będzie ogłoszone o 14:30, tak, odnośnie bezrobotnych. Przechodzimy do gazu ziemnego. Gaz ziemny tutaj zgodnie z analizą od strefy, to jest to, co wczoraj sobie rozmawialiśmy, od tej strefy mamy korektę. Moje targety, no pierwszy tutaj już został osiągnięty, natomiast taki docelowy target to jest tutaj ta niebieska strefa, może zejście nawet do 200, gdzie będę dokładał kolejnych pozycji prowzrostowych. Tutaj mam cały czas, trzymam te shorty, na tym poziomie widzieliśmy wyznaczoną reakcję, teraz ten poziom będziemy testować od dołu jako opór, no i myślę, że tutaj zejdziemy niżej. Złoto, na złocie widzimy, jeżeli pokonamy poziom 1995, wybijemy go i świeca się nam zamknie, tutaj godzinówka przynajmniej nad tą poziomem, no to następny target jest 2002, 2003. Wybicie tej strefy, no to jest 2013 i tutaj wyżej poziomy do obserwacji. Natomiast no tutaj mamy bardzo silny opór i ta strefa myślę, że będzie decydująca, czy jeszcze zejdziemy trochę głębiej, czy tutaj ten poziom 2013 zostanie zaksięgowany. Tutaj też możliwe, że mielibyśmy sytuację takiego zygzaka korekcyjnego, ale to tutaj wyżej na 2020 mamy, tak? Tutaj się nam pokrywa z tym poziomem, jeżeli to by był taki ruch, chociaż jak sobie zmierzymy tutaj ten ruch wzrostowy, który mieliśmy, to odbicie, Nie to mierzenie chciałem użyć, tylko chciałem pokazać, że to odbicie z tym odbiciem, jeżeli nałożymy, a to tutaj dochodzimy do 1900 w okolicach 2000, będziemy mieli równe i możemy zaliczyć jeszcze zejście tutaj w te rejony. Także te poziomy do obserwacji do momentu wybicia tej strefy. Ja jestem jeszcze prospadkowo nastawiony i będę dobierał tutaj longów na każdym zejściu. Gdyby nam ta zielona strefa nie wytrzymała, no to wówczas spodziewałbym się zejścia tutaj na 1962. Teraz jak zmierzymy sobie cały ten ruch, tutaj który mieliśmy 127, widzimy, że było nadbite, a tutaj mamy 161, także ten poziom jest bardzo mocny. I teraz gdybyśmy tutaj na tym poziomie zakończyli tą korektę, no to mamy 161 i 127, taki klaster nam się tworzy. Natomiast no jest to bardzo całkiem możliwe, ponieważ tutaj mamy 0,61 całego tego spadku i możliwe, że będziemy dalej kontynuować te spadki. Pierwsze wsparcie 1984. Kolejna to jest cała ta zielona strefa 1978, 1972 i 1962 jako taki target finalny na ten moment, jak chodzi o spadki. NASDAQ zgodnie z tym, co wyznaczyliśmy, strefa podażowa, reakcja do zielonej strefy. Powracamy po raz kolejny. Jeżeli tutaj byśmy testowali te okolice 12 989 i to odbicie tutaj nie będzie na tyle silne, żeby wybić poziom 13 85, zejdziemy do tej strefy, no to strefa nam się robi coraz słabsza, ponieważ widzimy pierwszą, drugą, trzecią i teraz by była czwarta zejścia, także ta strefa nam słabnie tutaj. Również tak samo to wygląda tutaj z tą strefą. Mamy już wiele testów na tym poziomie i następne uderzenie w tą strefę będzie raczej skutkowało wybiciem. Podobnie tutaj ta dolna strefa. Jeżeli zejdziemy tutaj, no to i wybijemy tą strefę, to następny mój target jest 12 924. <clears throat> Euro do dolara. Widzimy tutaj umacniające się euro w stosunku do dolara. Pierwszy opór tutaj widzę 1,09822. No i tutaj będzie decyzja rynku. Jeżeli wyjdziemy górą, no to tutaj do tego czerwonego boksa możemy dojść 1,10, 1,1020. Natomiast wybicie tej strefy jest to zejście tutaj, ponowne przetestowanie tych niższych poziomów, które mamy wyznaczone. Kolejna funt do dolara.
Codziennie sobie omawiamy, widzimy zrealizowany zakres korekty, reakcja ze strefy popytowej wyznaczonej z namierzenia Fibo. Jesteśmy obecnie na oporze. Ja tutaj nie zagrywam na reakcję, bardziej obserwuję ten poziom, bo jeżeli ten poziom zostanie wybity, może tutaj się pojawić jeszcze jakaś reakcja, natomiast jeżeli ten poziom wybijemy 1,24741, to jest duże prawdopodobieństwo dojścia do 1,2553. Jeżeli tutaj będę obserwował, może będę zagrywał na reakcję, jeżeli coś takiego będzie miało miejsce, no to będę informował o tym na naszym prywatnym forum, forum zamkniętym, do dołączenia, na które wszystkich zapraszam, link w opisie, do kontaktu ze mną, wszystkie informacje wyślę Wam na maila. Tutaj widzimy pierwsze wsparcie to jest 1,24278, 1,24237. Te poziomy obserwujemy. Pamiętajcie o większej zmienności, która może się pojawić o godzinie 14:30 dzisiaj. Zabezpieczajcie swoje pozycje. Życzę wszystkim udanych trade'ów i miłego dnia. Do usłyszenia.